Dzień dobry, nazywam się Marta Wnuk, a dzisiaj e, porozmawiamy o tym, jak negocjować z osobami toksycznymi, narcystycznymi bądź w ogóle z osobami o trudnej osobowości. Jako mediator i jako adwokat mam dosyć duże doświadczenie w prowadzeniu rozmów negocjacyjnych, mediacyjnych z osobami toksycznymi i na podstawie swojego doświadczenia wypracowałam sobie pewne zasady mediacji. Jako mediator to osoby, które mnie znają, wiedzą, że bardzo precyzyjnie i trzymam się pewnych schematów. Dlaczego? Dlatego, żeby nie pozwalać na, mówiąc wprost, bałagan przy mediacji. Spisałam Państwu siedem najważniejszych rzeczy, żebyście Państwo, przystępując do owej mediacji, zwrócili na nie uwagę. To są pewne warianty, które wypracowałam na podstawie swojego doświadczenia w pracy z osobami trudnymi. Nie przedstawiłam się, nazywam się Marta Wnuk, jestem adwokatem, mediatorem, prowadzę swoją kancelarię adwokacką w Warszawie, mamą, rozwódką. A przede wszystkim dzielę się i szkolę z zakresu prawa rodzinnego. I teraz tak, przejdziemy do pierwszej zasady. To jest kontrakt mediacyjny z osobami toksycznymi, z osobami, które się nie słuchają, ja tak nazywam. Musimy ustalić pewien kontrakt, w którym ustalimy pewne granice. Niewątpliwie jest to bardzo ważne. To jest higiena pracy mediatora, adwokata, ale przede wszystkim uczestników, tak żebyście wiedzieli, ile jest tych spotkań, czy jedno, czy dwa, czy trzy. Ja często ustalam plan i strukturę też spotkania i plan mediacji. Mówię o tym, że owych spotkań mediacyjnych może być kilka. Proponuję maksymalnie trzy. Życzę, żeby było na jednym, czyli najpierw jest zapoznanie, dwa jest plan, a trzy to jest sukces, podpisanie już porozumienia. Nie zawsze udaje nam się w trzy spotkania to zrobić, ale niejednokrotnie udało mi się na pierwszym spotkaniu wszystko załatwić. Ale Wy jako uczestnicy musicie wiedzieć, na ile możecie sobie pozwolić. Ja mówię, że pierwsze spotkanie to jest spotkanie na zasadzie wylania e, pewnych żali, choć właśnie zaraz Państwu powiem, co zrobić, żeby nie poddać się pewnym e, nieprawidłowym zachowaniom.
A zatem w pierwszej kolejności musicie wiedzieć i ustalić, że macie na przykład trzy spotkania i pewne są granice e, też rozmowy. Na przykład je, to ja rządzę spotkaniem, dopuszczam kogoś do głosu, nie przerywamy, w momencie e, innym ta druga osoba mówi, a zatem takie rzeczy, e, granice trzeba ustalić, gdyż osoba toksyczna, zaburzona, jak wiecie, bo pewnie dlatego oglądacie ten filmik, ma problem z tymi granicami. Albo nie słyszy tego, co się do niego mówi, tudzież do niej, ponieważ to zaburzenie jak i mężczyzny, jak i kobiety e, dotyka, choć dla łatwości terminologii mówi się narcyz, narcyzka albo toksyk, a nie toksyczna kobieta. Ale to owe zaburzenie, czy też choroby psychiczne wszystkich nas dotykają, oby mnie nigdy nie dotknęło. E, natomiast nie o mnie. Dwa. E, druga zasada u mnie na mediacji to jest e, skoncentrowanie się na faktach i mówienie tylko o faktach. Mimo że wiem o tym, że ludzie muszą powiedzieć o swoich emocjach, to staram się jak najmniej pozwolić im właśnie na to, by mieli swobodę wypowiedzi o uczuciach, o pretensjach, o osobach trzecich. Skupiamy się na faktach w sposób faktów. Nie, że tak nam się wydaje, że wtedy Mariolka, teściowa pojechali, ale nie dojechali. Nie pozwalamy sobie na to, stwierdzamy fakty. Często mam dwie kartki, gdy mediuję i wtedy sobie spisujemy fakty. Gdy chcę, żeby uczestnik się zahamował w swoim, w swojej wypowiedzi, monologu, w swoim monologu często popływają uczestnicy, a mediatorzy mniej profesjonalni, tudzież nie umiejący sobie z nimi poradzić, pozwalają na to i kilka godzin minie, dwie po mediacji, po spotkaniu. Ja do tego nie dopuszczam, dlatego kładę kartki i piszemy sobie na fakty. Czyli jeżeli chcę, żeby ta osoba przerwała swój monolog, to niech to napisze na kartce, ale co jest faktem, prawda? Dlaczego? Dlatego, żeby zbliżyć strony do faktów, nie do tych zagrywek emocjonalnych, na które musimy bardzo uważać. Dlaczego? Osoba narcystyczna będzie na przykład mówiła wtedy, że e, nie pojechałeś do dzieci, albo nie odebrałeś, e, albo bo mi się tak wydawało. I zaczyna się ten monolog, te e, pretensje, które nic nam nie dają. Więc opieramy się na faktach. E, trzy. Trzecią zasadą u mnie jest unikanie ocen. Często jest tak, że zaczynamy tą mediację od oceniania na dzień dobry, bo twój mecenas, bo ty, bo twoja teściowa, twój teść, mama, tata, Wszyscy winni, oprócz nas, uczestników. I e, tą zasadę wprowadziłam, mówiąc, że nikogo nie obwiniamy, ponieważ bardzo często jest tak, mówimy o osobach też trzecich od ocen, że niestety dziewięćdziesiąt procent tej mediacji byłaby na rollercoasterze emocjonalnym, na poczuciu winy, na wypominaniu i na różnych technikach, które stosuje narcyz czy też toksyk. Ja o tym inny filmik już nagrywałam. E, więc jak zasubskrybujesz mnie, tudzież znajdziesz na moim kanale, to jest e, o tym dokładniej, jakie techniki e, osoba narcystyczna, toksyczna używa. Cztery. Bardzo, bardzo ważne, struktura spotkania. Często jest tak, żeby nie pozwolić sobie na ten roller coaster, ustalamy strukturę spotkania. To już Państwu troszeczkę powiedziałam przy pierwszym, przy kontrakcie mediacyjnym, ale na spotkaniu nawet ustalamy sobie strukturę spotkania, kto mówi, o czym i w jakim czasie. To jest bardzo, bardzo ważne. Pięć. Techniki komunikacyjne. Musimy unikać i wiedzieć, że osoba toksyczna zawsze będzie obwiniała, bo ty zawsze, bo ty poszedłeś i tak dalej. Jeżeli faktycznie chcemy jakąkolwiek przeprowadzić konstruktywną, mądrą rozmowę, która doprowadzi nas do celu, czyli do rozwiązania małżeństwa, tudzież do ustalenia kwestii związanych z dzieckiem, to techniki komunikacji są bardzo ważne. Ja nie mówię tylko jednej osobie o tym. Ja mówię to, co Państwu teraz mówię, mówię na spotkaniu. Czyli używamy technik, jeżeli chcemy coś powiedzieć, że się źle czujemy z czymś, to mówimy, źle się czuję z tym i z tym. Nie mówimy, bo ty to zrobiłeś. Źle się czuję, że mnie zdradziłeś, miałam prawo do pewnych zachowań. Na przykład. Czy ktoś miał prawo, to jeszcze kwestia inna, ale możemy mówić o uczuciach. Dlaczego nie pozwalamy sobie na to obwinianie? Bo byśmy to kilka godzin robili. Szósta rzecz, o której zawsze mówię i też zwracam Państwu uwagę, to jest przyszłość. Dokąd my idziemy? Ja e, coraz więcej mam tych mediacji i planuję założyć odrębne oprócz kancelarii, nie wiem, stowarzyszenie, fundację, zobaczę w jakiej formie. E, I już pewne mam nawet nazwy na to, e, tak w mojej głowie, ale przede wszystkim myślałam o tym krok do rozwodu, do celu. Jeszcze powiadomię Państwa, jak będę miała wymyśloną nazwę i będę te centrum otwierała.
Natomiast a przyszłość. Dokąd my zmierzamy? Jeżeli spotykamy się i chcemy wymediować e, z osobą narcystyczną coś, to czy cofamy się w tył, czy zaczynamy patrzeć w przód? I to jest bardzo ważne, że na spotkaniu ja przypominam też uczestnikom mediacji, czy jako adwokat negocjuję, że przecież to, co było, szanuję, że musimy to powiedzieć i właśnie powiedzmy to techniką czuję, źle mi, a nie obwiniania, ale tak naprawdę skupmy się na przyszłości. Bardzo ważna rzecz to jest agresja i atakowanie siebie. To jest punkt siódmy na mojej liście, czyli unikanie pewnej konfrontacji. Niekiedy osoby mają duży problem z zarządzaniem swoją energią, emocją, emocjami, agresją i żeby nie doprowadziła nas ta rozmowa do sytuacji, w której e, to jest pyskówka. Co się robi, jak to zrobić? Pytamy, jaka jest Twoja propozycja. I tą techniką, e, którą ja również dzielę się na mediacji, jaka jest propozycja i niekiedy właśnie bierzemy też kartkę, to mówię tak, ok, jak widzę, że moi uczestnicy zaczynają się podnosić z emocji, ok, weźmy kartkę, napiszmy, jaki wasz jest cel, jak trochę jak nauczyciel w szkole się zachowuje, apodyktycznie, ale po prostu trzeba, przy osobach toksycznych trzeba mieć bardzo dużą umiejętność ustawienia tych ludzi w imię ich dobra. I dlatego mówię jeszcze o tej agresji, bo zdarzyło mi się, że interwencja policyjna była pod moją kancelarią, której nie ja wezwałam, tylko pani wyszła z mediacji i e, doszło do konfrontacji. E, to było kilka lat temu um, i ja podziękowałam za tą mediację, bo wiedziałam, że między e, stronami na trzecim spotkaniu nie będzie porozumienia i lepiej po prostu iść do sądu. E, podziękowałam, bo z kartki, którą mi napisali, cele były tak rozbieżne i tak inne, że pewna osoba, e, czyli osoba, podejrzewam, nie miała diagnozy, była na pewno z rysem narcystycznym. Nie dochodziło do niej to, że może być na przykład w jednym procencie uznana również za winną, albo nie brał pod uwagę, że dzieci mogą być na przykład z mamą, a on może mieć kontakty. Dla niego to było nie do zrozumienia.
A zatem w punkcie siódmym, ja o tym Państwu napiszę wpis, więc na dole znajdziecie artykuł o tym, bardziej go rozwinę. To jest propozycja. Twoja propozycja. Kiedy mediujemy, znów sobie nie pozwalamy na, na narzucanie, na emocje, tylko spróbujmy między stronami ustalić, jakie są propozycje. Jako mediator, e, który mediuje, jako adwokat, który negocjuje, niekiedy wiem, że jest bardzo trudno i nieraz mediacja się nie udaje, tylko trzeba skierować od razu sprawę do sądu i po prostu e, wtedy niech osoba trzecia zadecyduje. Niestety takie rozwiązanie również jest i ono nie jest złe. Niekiedy jest po prostu jedynym dobrym rozwiązaniem. A zatem jeżeli macie trudną mediację i ta mediacja Państwu się nie udaje, tudzież z jakichś innych przyczyn są problemy, to trzeba odstąpić. W momencie, gdy jedna ze stron odstąpi, nie ma w protokole, kto odstąpił. Po prostu mediacja nie doszła do skutku. A zatem życzę z całego serca, bardzo cieplutko Wam życzę tego, żebyście tą mediację spokojnie odbyli, w dobrej atmosferze i żebyście zawsze wiedzieli, dokąd zmierzacie, dokąd idziecie i jaka jest Wasza przyszłość. A jeżeli to się nie uda, bo niekiedy się nie udaje, to nic, po to jest sąd. Pozdrawiam Was ciepło.